Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA czternaście Kariera Zawodnika, odcinek dwudziesty pierwszy. I na początku od razu powiem, że dzisiaj będzie tylko jeden mecz. A to jest spowodowane tym, że e, przez weekend byłem chory i teraz już mi trochę lepiej jest, ale nie chcę przemęczać gardła, żeby e, nie było gorzej czy coś, dlatego no tylko jeden meczek dzisiaj. Ale w kolejnym odcinku już będą normalnie dwa. I gramy z Barceloną, no czyli ten jeden meczyk będzie chyba całkiem dobry, tak mi się wydaje, nie? Zmienimy sobie oczywiście na zawodowca. I zaczynamy i mam nadzieję, że Chudy strzeli hat-tricka Barcelonie. A właśnie, wczoraj był mecz El Clasico Barca Real oczywiście, no zakończyło się zwycięstwem Barcelony i hat-trickiem Leo Messiego. No i tyle w sumie o tym meczu. Zaczynamy teraz nasz mecz Athletic Bilbao kontra F C Barcelona. I teraz Barcelona, Neymar i siedem. Znaczy siódma minuta, jeden do zera. Niestety tutaj no nieudane główkowanie i Neymar strzela bramkę. Okej, no to teraz my musimy się odegrać i również strzelić gola, nie? I Chudy przy piłce teraz, co zrobi? Zobaczymy, Chudy podanie do kolegi z drużyny, jednak on do piłki nie dobiega niestety. I Iniesta, no i co z tego wyjdzie tam? Spalony był chyba, nie? No na szczęście, już myślałem, że będzie rzut karny czy coś. I Chudy teraz biegnie, co zrobi? Teraz Chudy dośrodkowanie, no trochę nieudane, ale no nie, Atletico jednak nie jest przy piłce. I Chudy, minuta doliczona do tej połowy. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. I no, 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 cały czas daleko do bramki. Chudy teraz, no podać by się przydała, dobra. Cały czas jest Bilbao przy piłce i teraz co dalej? Chudy dośrodkowanie i nic z tego nie wychodzi. No koniec pierwszej połowy? Nie, jeszcze nie. No dobra, teraz koniec, już nic nie wyprowadzimy żadnej akcji, niestety. No po pierwszej połowie Barcelona prowadzi jeden do zera i w sumie mogę to podsumować tak, że przynajmniej w tej połowie Bilbao grało mniej inteligentnie niż Real Madrid Castilla. Sami sobie zabierali piłkę, nie potrafili wykonać celnego podania. Co jeszcze? Co jeszcze? No tracili piłkę w bardzo prosty sposób i w ogóle to była porażka. Ale dobra, mam nadzieję, że w drugiej połowie będzie lepiej, po prostu spróbuję, nie wiem, jakoś zwolnić grę yy, i grać podaniami, może z tego coś wyjdzie, no nie wiem, zobaczymy.
A i jeszcze pozdrowienia. E, pozdrawiam użytkownika amceut kropka p l. E, nie wiem, czy tak to się wymawia, ale tak to się pisze. Pozdrawiam również użytkownika Telba Strzelba. No i to by było na tyle. Zaczynamy drugą połowę tego meczu. I Chudy biegnie, czy będzie szybszy od obrońców Barcelony? No chyba tak. I dośrodkowanie i nic z tego nie wychodzi. Ajajaj, a rzut rożny będzie? Nie, rzutu rożnego nie będzie. I w tym momencie mamy dwa do zera, Sergio Busquets. No w sumie Barcelona jest po prostu lepsza i taka jest prawda. Yy, nic nie możemy z tym zrobić. Wynik realistyczny, no ale cóż, nasi nie potrafią odebrać piłki. Może się po prostu stresują, że gra, grają z Barceloną, a po prostu zawodnicy Barcelony są aż o tyle lepsi. Oj, może teraz Atletico, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I Chudy, i dośrodkowanie, i jest gol, proszę państwa, dwa do jednego, bramka honorowa Susaeta w siedemdziesiątej siódmej minucie po dośrodkowaniu Chudego, no asysta Chudego zaliczona, no i yy, jest bramka kontaktowa, czy będzie remis, czy uda nam się go wywalczyć, zobaczymy. No i Chudy opuścił boisko w dziewięćdziesiątej minucie. Yy, właściwie nawet doliczonego czasu nie było, no ale dobra. I ciekaw jestem... Dobra, ja sobie rozegram po prostu resztę meczu, bo tutaj zostanie wyrzucona piłka i myślę, że zaraz będzie po prostu koniec, nie? Chyba. Dobra, odbierzmy mu piłkę, wybijmy ją i sędzia gwiżdże? Czy jeszcze nie? No doliczonego czasu nie pokazało, no właśnie. Sędzia zagwizdał, przegrywamy dwa do jednego. Yy, zawodnikiem meczu został wybrany, no Chudy osiem osiem ocena, no jakbym nie zszedł, to by się może dziewięć jeden utrzymało, które tam było. No ale dobra. Zawodnikiem meczu został wybrany Sergio Busquets. No cóż, nawet jakby mi zostało to dziewięć jeden, to zawodnikiem meczu bym nie był, ale ładnie mi ocena podskoczyła po tej jednej akcji. No i dobra, ja zaczynam już odczuwać lekki ból gardła i ten odcinek trzeba kończyć, więc dzięki za uwagę, e, przepraszam, że tak krótko. E, do zobaczenia w kolejnym, pozdrawiam, cześć.